Uwaga! To, co zaraz usłyszysz, może być najważniejszą informacją w twoim życiu. Kobieta, która zmarła osiemdziesiąt trzy lata temu, zostawiła precyzyjne przepowiednie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i każda z nich się spełnia przed naszymi oczami. Jeśli teraz nie zatrzymasz się i nie posłuchasz, możesz przegapić ostrzeżenie, które może uratować cię i twoich bliskich od tego, co nadchodzi w następnych miesiącach. Jeśli czujesz, że to przesłanie może zmienić życie innych ludzi tak, jak może zmienić twoje, błagam cię, udostępnij ten materiał każdej osobie, na której ci zależy. Twoja mama, tata, rodzeństwo, przyjaciele, współpracownicy, wszyscy zasługują na to, by wiedzieć, co naprawdę się dzieje. To nie jest zwykły film na YouTube. To może być ostatnie duchowe ostrzeżenie, które otrzymujemy przed tym, co nadchodzi. Nazywam się Marie-Julie Jahenny, a jej historia to coś więcej niż przepowiednie. To mapa duchowej wojny, która toczy się właśnie teraz, w tym momencie, wokół każdego z nas. Niektóre głosy z przeszłości są zbyt potężne, aby zniknąć na zawsze. Długo po tym, jak zostały zapomniane, ich słowa powracają nie ze względu na to, kim były te osoby, ale z powodu tego, co zdawało się widzieć w czasie, który jeszcze nie nadszedł. Jeden z takich głosów należy do Marie-Julie Jahenny, kobiety, która żyła w małej francuskiej wiosce, ale której wizje sięgały przez czas prosto do naszej epoki. Zanim zagłębimy się w te przepowiednie, które mogą całkowicie zmienić twoje rozumienie tego, co dzieje się w świecie, napisz w komentarzach Marie-Julie Jahenny, módl się za mną. To będzie nasz duchowy znak jedności w odkrywaniu tych niezwykłych tajemnic. Marie-Julie Jahenny nie była zwykłą mistyczką. Urodziła się dwunastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku w Bretanii, w czasach, gdy świat wydawał się stabilny i przewidywalny. Ale już jako dziecko doświadczała rzeczy, które wykraczały poza zwykłe zrozumienie. W wieku dwudziestu trzech lat, po głębokiej duchowej przemianie, zaczęła otrzymywać wizje, które miały okazać się proroczymi mapami przyszłości ludzkości. To, co czyni jej przepowiednie tak niepokojąco aktualnymi, to fakt, że opisywała świat, który w jej czasach był nie do wyobrażenia. Na długo przed istnieniem telewizji, internetu, mediów społecznościowych czy globalnej komunikacji, Marie-Julie widziała społeczeństwo całkowicie przeciążone informacjami, hałasem i roztargnieniem. Opisywała ludzi żyjących w ciągłym pośpiechu, bombardowanych obrazami i dźwiękami, ale paradoksalnie coraz bardziej odizolowanych duchowo. Jej najważniejsza przepowiednia dotyczy roku dwa tysiące dwudziestego piątego, Roku, w którym, według jej wizji, wszystkie długoterminowe procesy duchowego upadku miały osiągnąć punkt krytyczny. Mówiła o tym roku jako o momencie, gdy Ziemia zacznie się trzęść nie tylko fizycznie, ale duchowo, gdzie to, co było ukryte, zostanie ujawnione i gdy ludzkość stanie przed ostatecznym wyborem między światłem a ciemnością. Ale żeby zrozumieć pełnię jej przepowiedni, musimy najpierw poznać niezwykłą historię jej życia, które samo w sobie było cudem przekraczającym wszelkie naturalne prawa. dwudziestego pierwszego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku życie Marie-Julie zmieniło się na zawsze. Tego dnia na jej ciele pojawiły się pierwsze stygmaty, tajemnicze rany dokładnie odzwierciedlające rany Chrystusa na krzyżu. Ale to nie były zwykłe rany. Krwawiły regularnie każdego piątku, ale nigdy się nie zakaziły. Lekarze, którzy je badali, w tym renomowany profesor medycyny doktor Humbert Gorbier, nie mogli znaleźć żadnego naturalnego wyjaśnienia. Co więcej, rany te pojawiały się i znikały zgodnie ze ściśle określonym harmonogramem duchowym. piątego października pojawiły się ślady korony cierniowej na jej głowie, tak głębokie, że lekarze obawiali się o jej życie. dwudziestego piątego listopada na ramieniu utworzyła się rana przypominająca ślad po ciężkim krzyżu. szóstego grudnia na plecach pojawiły się linie przypominające ślady po biczowaniu. Ale najbardziej niezwykły znak pojawił się siódmego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku. Tego dnia na piersi Marie-Julie ukształtował się doskonały krzyż, a pod nim rozkwitł kwiat o nieznanym gatunku. Żaden botanik nie mógł go zidentyfikować. Wokół tych znaków, wyryte jakby niewidzialną ręką bezpośrednio w jej skórze, pojawiły się łacińskie słowa O Crux Ave, witaj krzyżu. Świadkowie tego wydarzenia, w tym księża i lekarze, relacjonowali, że w momencie pojawienia się tych znaków z ciała Marie-Julie unosił się intensywny, słodki zapach, jak z tysięcy róż. Zapach ten był tak silny, że wypełniał cały dom i utrzymywał się przez godzinę. To jednak dopiero początek niezwykłych zjawisk, które towarzyszyły jej życiu. Marie-Julie posiadała zdolność, która zadziwiała nawet najbardziej doświadczonych teologów. Mogła rozpoznać każdy święty przedmiot, nawet gdy wyglądał identycznie jak zwykły. Jeśli podano jej niepobłogosławiony różaniec, pozostawała całkowicie obojętna. Ale gdy przedmiot został konsekrowany, jej zachowanie dramatycznie się zmieniało. Padała na kolana, całowała przedmiot ze łzami w oczach, jakby dotykała samego nieba. Podczas ekstaz, które przeciągały się czasem przez godziny, jej ciało stawało się całkowicie niewrażliwe na ból.
Lekarze mogli dotykać jej ran rozżarzonym żelazem, świecić jasnym światłem prosto w oczy, a ona nie reagowała wcale. Ale co jeszcze bardziej zdumiewające, świadkowie wielokrotnie widzieli, jak jej ciało unosiło się z ziemi, lewitując w absolutnej ciszy, przecząc wszystkim prawom fizyki. Jednym z najbardziej udokumentowanych cudów było zjawisko z ósmego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. Marie-Julie wcześniej przepowiedziała, że tego dnia Chrystus owinie ją w płaszcz światła. Gdy nadszedł ten dzień, z ran na jej dłoniach zaczęły emanować promienie czystego światła, nie metaforycznie, ale dosłownie. Świadkowie, w tym miejscowy proboszcz i lekarz, widzieli, jak przez pięć minut z jej dłoni wychodziły snopy światła wielkości pereł, oświetlając całe pomieszczenie. Ale Marie-Julie była nie tylko świadkiem cudów, była także celem ataków duchowych o intensywności, jakiej mało kto w historii doświadczył. Od momentu otrzymania stygmatów była systematycznie atakowana przez siły zła, które próbowały złamać jej misję. Te ataki były tak realne i fizyczne, że pozostawiały widoczne ślady. Niewidzialne ręce rzucały jej ciałem o ścianę, pozostawiając siniaki i rany. Przedmioty w jej domu poruszały się same, krucyfiksy spadały ze ścian, święte obrazy znikały. Czasami budziła się ze związanymi rękami i stopami, choć nikt nie wszedł do jej pokoju. Inne razy znajdowano ją ze ściskanymi ustami, jakby niewidzialna ręka próbowała ją uciszyć. Najniebezpieczniejsze jednak były ataki w formie oszustwa duchowego. Zjawiały się jej postacie udające świętych, aniołów, a nawet księży. Były tak przekonujące, że zwykły człowiek dałby się oszukać. Ale Marie-Julie opracowała prostą, ale niezawodną metodę weryfikacji. Każdą postać, która się jej zjawiała, pytała, czy kochasz i czcisz Najświętsze Serce Jezusa Chrystusa? Prawdziwi święci reagowali natychmiastową radością i jaśnieniem jeszcze większym światłem. Oszuści jednak znikali ze wściekłym krzykiem lub pokazywali swoją prawdziwą, przerażającą naturę. Ta metoda nigdy jej nie zawiodła i została później zalecana przez Kościół jako sposób rozpoznawania prawdziwych objawień. Jednym z najbardziej podstępnych ataków było pojawienie się postaci ubranej jak kapłan, która oferowała jej komunię świętą. Postać wyglądała doskonale jak prawdziwy ksiądz, mówiła pobożne słowa, ale Marie-Julie zauważyła jeden szczegół: na jego ornacie nie było krzyża. Ten drobny brak wystarczył jej, by rozpoznać oszusta i odrzucić fałszywą hostię. Później mówiła, że gdyby ją przyjęła, wydarzyłoby się coś strasznego dla jej duszy. Ale prawdziwi święci również ją odwiedzali i te spotkania miały charakter tak osobisty i ludzki, że czasami przypominały rodzinne wizyty.
Szczególnie często pojawiał się święty Józef, który stał się dla niej duchowym ojcem. W jednej z najczulszych scen, pierwszego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, Marie-Julie zaczęła przedstawiać świętemu Józefowi długą listę próśb dotyczących różnych spraw. Była tak uporczywa i czarująca w swoich błaganiach, że święty Józef nie wiedział, jak się jej oprzeć. Scena stała się tak urocza, że sam Jezus musiał interweniować, pojawiając się z uśmiechem i mówiąc łagodnie: wystarczy, zostaw już biednego Józefa w spokoju. Ten moment pokazał, jak bardzo osobisty i ciepły był jej związek z niebem. Święci nie byli dla niej odległymi postaciami, ale prawdziwymi przyjaciółmi i rodziną. Teraz jednak przejdźmy do sedna jej przepowiedni na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i to, co możemy w nich rozpoznać już dzisiaj. Marie-Julie widziała rok dwa tysiące dwudziesty piąty jako punkt kulminacyjny długiego procesu duchowego upadku, który zaczął się w jej czasach. Opisywała ten rok jako moment, gdzie maski spadną, gdzie ukryte zostanie ujawnione i gdy ludzkość będzie musiała dokonać ostatecznego wyboru między światłem a ciemnością. Jedna z jej najbardziej szczegółowych wizji dotyczyła globalnego wydarzenia, które miało przyciągnąć uwagę całego świata. Opisywała je jako wielkie zgromadzenie narodów, które będzie wyglądać na celebrację jedności i pokoju, ale w rzeczywistości będzie momentem, gdzie święte zostanie wyśmiane, a Bóg będzie znieważony przed oczami świata. Mówiła o tym wydarzeniu jako o spektaklu tak wielkim, że wszyscy mieszkańcy ziemi będą na niego patrzeć, ale ostrzegała, że pod powierzchnią piękna i jedności będzie ukryta najgłębsza profanacja tego, co najświętsze. Opisywała, jak symbole wiary będą przekręcone i użyte do celów przeciwnych temu, co reprezentują, jak rytuały będą odwrócone, by służyć ciemności zamiast światła. Gdy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaczęły krążyć szczegóły ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, wielu z tych, którzy studiowali przepowiednie Marie-Julie, poczuło niepokój. Ceremonia rzeczywiście przyciągnęła uwagę całego świata, ale dla wielu wiernych zawierała elementy, które wydawały się wyśmiewać najświętsze symbole chrześcijaństwa. Marie-Julie przepowiedziała, że bezpośrednio po takim wydarzeniu świat zacznie doświadczać odpowiedzi z góry, nie w formie kary, ale ostrzeżenia. Mówiła o znakach na niebie i na ziemi, które będą tak wyraźne, że nawet najtwardsze serca nie będą mogły ich zignorować.
I rzeczywiście, już w dwa tysiące dwudziestym czwartym i pierwszych miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku obserwujemy wzrost niezwykłych zjawisk naturalnych, ekstremalne zjawiska pogodowe w miejscach, gdzie ich nigdy nie było, trzęsienia ziemi w regionach uważanych za stabilne, niezwykłe zjawiska na niebie, które zaskakują nawet naukowców. Ale Marie-Julie ostrzegała, że to dopiero początek. Mówiła o roku dwa tysiące dwudziestym piątym jako o czasie, gdy ziemia sama zacznie się buntować przeciw bezbożności, gdy żywioły będą świadczyć przeciw tym, którzy odwrócili się od Stwórcy. Przepowiadała serię katastrof naturalnych, które nie będą przypadkowe, ale będą stanowiły Boże wezwanie do przebudzenia. Szczególnie fascynująca jest jej przepowiednia o trzech ciemnych dniach, które miały nastąpić w kluczowym momencie kryzysu. Opisywała je jako czas, gdy ciemność pokryje ziemię, ale nie będzie to ciemność fizyczna, będzie to ciemność duchowa tak gęsta, że ludzie poczują ją swoimi duszami. Mówiła, że podczas tych dni tylko ci, którzy mają w domach święte świece i modlą się różaniec, będą bezpieczni. Jeśli te treści otwierają ci oczy na rzeczy, o których wcześniej nie słyszałeś, i chcesz być na bieżąco z najważniejszymi duchowymi przesłaniami naszych czasów, koniecznie zapisz się do naszego kanału. W tych niepewnych czasach potrzebujemy wzajemnego wsparcia i dzielenia się prawdą, która może okazać się zbawienna. Marie-Julie widziała również wielkie zmiany w Kościele. Przepowiadała okres wielkiego oczyszczenia, gdy prawdziwi pasterze będą oddzieleni od najemników, gdzie wielu z tych, którzy wydawali się świętymi, zostanie zdemaskowanych, ale również gdy ukryci święci wyjdą z cienia, by prowadzić lud Boży. Mówiła o papieżu końca czasów, którego opisywała jako człowieka wielkiej świętości i odwagi, który przywróci czystość nauki i dyscyplinę w Kościele. Przepowiadała, że jego pontyfikat będzie krótki, ale tak intensywny, że odmieni oblicze chrześcijaństwa. Jedna z jej najbardziej nadziei pełnych wizji dotyczyła tego, co nastąpi po okresie prób. Widziała wielkie przebudzenie duchowe, gdzie kościoły, które były puste, znów się wypełnią, gdy młodzi ludzie powrócą do wiary swoich dziadków i gdy cały świat uzna Jezusa Chrystusa jako swojego króla. Opisywała ten czas jako nową wiosnę dla ludzkości, gdy wojny ucichną, a narody będą żyły w pokoju, gdy ziemia będzie rodziła obfite plony, a ludzie będą żyli długo i szczęśliwie, bo będą żyli przyjaźni z Bogiem.
Ale ostrzegała, że do tego czasu pięknego można dojść tylko przez okres intensywnych prób. Mówiła, nie ma zmartwychwstania bez ukrzyżowania, nie ma światła bez ciemności, nie ma radości bez łez. Ci, którzy przetrwają próby, będą świadkami największego triumfu miłości w historii świata. Co szczególnie uderzające w przepowiedniach Marie-Julie, to ich niezwykła precyzja w opisie stanu duchowego współczesnego świata. Już w dziewiętnastym wieku widziała społeczeństwo, w którym ludzie będą mieli dostęp do wszystkich informacji świata, ale będą coraz bardziej zagubieni, gdzie będą połączeni ze sobą przez niewidzialne sieci, ale będą się czuli samotni jak nigdy wcześniej. Opisywała pokolenie, które będzie miało wszystko, czego potrzeba do życia, ale będzie nieszczęśliwe, które będzie żyło dłużej niż kiedykolwiek, ale będzie obsesyjnie bało się śmierci, które będzie miało dostęp do wszelkiej wiedzy, ale będzie coraz bardziej oddalane od mądrości. Te opisy brzmią jak doskonały portret naszych czasów, epoki internetu, mediów społecznościowych, ale także rosnących wskaźników depresji, lęku i poczucia bezsensowności życia. Marie-Julie widziała również przyczyny tego stanu rzeczy. Mówiła o wielkiej iluzji, która ogarnie ludzkość, przekonaniu, że można być szczęśliwym bez Boga, że można zbudować raj na ziemi własnymi siłami, że człowiek sam może być swoim Bogiem. Ta iluzja, według jej wizji, doprowadzi do najgłębszego kryzysu w historii ludzkości, nie tylko gospodarczego czy politycznego, ale duchowego. Mówiła o czasach, gdy prawda będzie nazywana kłamstwem, a kłamstwo prawdą, gdzie dobro będzie nazywane złem, a zło dobrem, gdy wielu z tych, którzy powinni bronić wiary, sami jej zaprzeczą. Ale nawet w najciemniejszych wizjach Marie-Julie zawsze kończyła nadzieją. Mówiła, Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Im ciemniej się robi, tym jaśniej świeci Jego światło. Ci, którzy pozostaną wierni, będą jak gwiazdy w najciemniejszą noc, będą prowadzić innych do domu. Jej przesłanie dla nas, żyjących w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jest jasne i praktyczne. Po pierwsze, nie traćcie nadziei. To, co wygląda jak koniec, jest tylko przygotowaniem do nowego początku. Po drugie, módlcie się, modlitwa różańcowa szczególnie, bo jak mówiła Marie-Julie, różaniec będzie ostatnią bronią wiernych w czasach prób.
Po trzecie, pozostańcie blisko sakramentów. Mówiła, w czasach, gdy wszystko wokół będzie się walić, ci, którzy regularnie przyjmują Eucharystię i przystępują do spowiedzi, będą mieli w sobie siłę i pokój, które żadna burza nie zdoła zniszczyć. Po czwarte, bądźcie świadkami prawdy. Nie ukrywajcie swojej wiary ze strachu przed opinią innych. Marie-Julie mówiła, w czasach, gdy prawda będzie rzadkością, każdy, kto ją głosi, będzie jak światło w ciemności. I wreszcie, przygotujcie się duchowo. Gromadźcie w swoich domach święte przedmioty, krucyfiksy, obrazy świętych, wodę święconą, święte świece. Marie-Julie mówiła, że te przedmioty będą miały szczególną moc ochronną w nadchodzących czasach prób. Jej życie i śmierć również były proroczymi znakami. Zmarła czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, w czasie, gdy świat płonął w ogniu drugiej wojny światowej. Ale nawet jej śmierć była otoczona tajemnicą. Przepowiedziała, że umrze w piątek, ale zmarła we wtorek. Dla niektórych był to znak, że prawda o jej odejściu jest znana tylko niebu. W jednej ze swoich ostatnich wizji otrzymała niezwykłą obietnicę. Chrystus powiedział do niej: ukryję moje serce pod tym całunem i będzie ono nadal bić twoim sercu, pod drewnem trumny. Tchnienie życia mojego serca pozostanie w grobie. Niektórzy interpretują te słowa jako zapowiedź, że jej ciało może być nienaruszone przez czas, jako znak jej świętości. Do dziś wielu pielgrzymów odwiedza jej grób Blain, relacjonując niezwykłe łaski i uzdrowienia. Jej kult, choć nieoficjalnie uznany przez Kościół, rośnie z roku na rok, szczególnie w obliczu wydarzeń, które wydają się potwierdzać jej przepowiednie. Czy Marie-Julie Jahenny była prawdziwą prorokiną, czy tylko niezwykłą mistyczką z bogatą wyobraźnią? Jej życie pełne udokumentowanych cudów, jej przepowiednie spełniające się z zadziwiającą precyzją i przede wszystkim jej niezłomna wiara i miłość do Boga zdają się przemawiać za pierwszą opcją. W czasach, gdy świat wydaje się pogrążać w chaosie, gdy prawda staje się rzadkością, a nadzieja wydaje się umierać, historia Marie-Julie Jahenny przypomina nam o najważniejszej prawdzie. Bóg nie zostawił nas samych. Wysyła nam znaki, ostrzeżenia, ale także obietnice. Czy potrafimy je rozpoznać i odpowiedzieć na nie z wiarą? Marie-Julie Jahenny pozostaje dla nas nie tylko prorokiną przyszłości, ale przewodniczką na dziś. Jej życie pokazuje, że nawet w najtrudniejszych czasach możliwa jest świętość, możliwa jest radość, możliwa jest nadzieja.
Trzeba tylko mieć odwagę zaufać Bogu całkowicie. Tak jak ona. Stoimy dziś na progu wydarzeń, które mogą zmienić bieg historii. Marie-Julie Jahenny dała nam mapę tego, co może nastąpić, ale również wskazówki, jak przez to przejść. Czy będziemy dość mądrzy, by jej posłuchać? Co myślisz o tych przepowiedniach? Czy widzisz w obecnych wydarzeniach światowych potwierdzenie słów Marie-Julie Jahenny? Czy jej ostrzeżenia i obietnice przemawiają do twojego serca? A może masz własne obserwacje na temat duchowego stanu naszych czasów? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoja perspektywa może być kluczowa dla innych, którzy szukają zrozumienia tych niezwykłych czasów, w których żyjemy.